Siema, pamiętacie poprzedni film o podróbkach? Znalazłam za pięć złotych na Starym Mieście taki boosterek niby z Brilliant Stars. A tutaj mam dla porównania prawdziwy boosterek z Brilliant Stars. No, jeśli ktoś się orientuje, jak <laughs> powinny wyglądać te boostery, że w ogóle nie ma boosteru z Brilliant Stars z taką grafiką. Cała grafika jest przesunięta, nie jest wycentrowana. Ząbkowane łączenie na górze i na dole boostera. Nie ma w ogóle tego oznaczenia sześć plus, co w oryginale. Nawet ta czcionka tutaj Trading Card Game jest inna. Jest napisane, że dziesięć kart, zobaczymy, czy naprawdę. Nie wiem, jak dobrze to będzie widać, ale kolory są tak dziwnie przesycone, że logo jest wręcz pomarańczowe, jakieś takie zamiast żółte. Zobaczcie sobie jeszcze tył. Na naszej podróbkowej tekst jest jakiś rozjechany, ciężko go w ogóle przeczytać. Spojrzałam sobie, że w ogóle to, co tu jest napisane, dotyczy Fusion Strike, czyli poprzedniego, poprzedniego dodatku. No, a oczywiście na oryginale mamy prawdziwy tekst na temat Brilliant Stars. Też tutaj sobie piszą, że będzie niby kod Q R do gry. <laughs> Zobaczymy. Jest ze mną Furbens.
Jestem tu.
Też będzie tutaj przeżywał, co zostaniemy w środku.
Mam nadzieję, że karty z Brilliant Stars, na to liczyłem, kupując ten booster za pięć złotych. Znaczy to ty go kupiłaś, ale...
Tak, ja go kupiłam, ale ty mnie wspierałeś moralnie.
Tak.
Patrzcie, nawet to... Tu jest jakaś taka dziwaczna folia. Zupełnie to jest inne coś. Tutaj w ogóle odpadł jakby obrazek <laughs> z tej folii. No słuchajcie, od razu mamy e, trainer arta jakiegoś tam, full arta. Obrzępolony ma krawędzie ta karta. No nawet znaczek jest z Brilliant Stars. <laughs> Powiem wam. No dobra, bary. Nie będę tu robić żadnej sztuczki.
O, ale trafiliśmy od razu.
O kurczę, Charizard, yeah, let's go! Dropnęliśmy to!
<laughs> No tylko, no co, widać oczywiście od razu, że zupełnie zero jakichś holograficznych elementów, a te V-Stary chyba wszystkie mają jakieś tam...
<laughs> Charizard V-Star! Tak, on jest...
Nie ma V-Star card bez holograficz-, bez holograficznych efektów, tak?
Tak, on jest... Mhm. Tak. Ojej, ależ ta paczka jest napakowana.
To są, jak one się nazywają? Godpaki.
No tak, tak.
<laughs> Prawdziwy godpak.
Kingler V. Wow. No oczywiście to nie ma żadnych efektów, to tylko jest papierek.
To jak dasz pod światło, to nawet widać tą tek-, teksturę, y, tych kart, że widzicie, że to jest taka tektura po prostu jakiejś marnej jakości, a nie to, co widzicie na kartkach zwykle.
Czekajcie. No. No tutaj też widać, że to jakieś takie wypłowiałe, jakiś taki, jak gdyby ta karta, nie wiem, leżała na dworzu w słońcu i jakieś też tutaj whitening dziki, jak nie wiem co.
No to, no to Dalej po tych samych rzeczach można je poznać co niegdyś, te podróbki.
Wow, Arceus V!
<laughs> Godpack.
To pewnie kosztuje trzysta dolarów.
<laughs>
Bardzo dobrze.
Oczywiście żadna z nich się nie świeci. O, tak dla odmiany jakaś zwykła karta.
O! <laughs>
W ogóle ona jest jakaś brudna. Tak na górze przynajmniej wydaje się takie brudne.
Tak, rzeczywiście. Jest jakaś brudna, obrzępolona, źle wycięta. I to tak mocno, z każdej strony jest źle wycięta.
Tak, i te brzegi autentycznie widać, że są strasznie poharatane, tak?
Tak.
Więc no jak wyciągacie z, z, z boostera tak obrzępoloną kartę, to no na pewno nie może być prawdziwa. O!
<laughs> Do góry nogami Snorunt.
<laughs> A to się nawet w prawdziwych paczkach zdarzy. O, dam jakiś spoiler.
Clefairy, tak, był spoiler. Wow, Granbull V!
I on jest chyba w ogóle, świeci się? Czy mi się wydaje?
Ta, świeci się tak jak poprzednie.
Nie, nie, okej, czyli jest to oszustwo też. O, to się świeci.
Ej, to się niby świeci. Celebi V! Ten y, Celebi jest z innego jakiegoś expansion, bo ma inny tutaj kod.
Tak, jest gościnnie.
Tak, on tutaj, to jest taka jeszcze ekstra niespodzianka z innego setu. No tak, i to jest ten nasz Barry. To zobaczmy, ile było tych kartek.
Tak. A gdzie...
Oczywiście kodu nie ma.
No właśnie, gdzie jest ten kod? Czekałem na niego.
Tak było napisane. Muszę tam wrócić.
Trzeba...
Pani powiedzieć.
No, trzeba...
Ej, jest dziesięć.
Wow.
<laughs>
To nawet dziesięć kart. Tak jak już wspominaliśmy wcześniej, one mają takie pod światło, widzicie taką teksturę ewidentnie inną niż te karty zwykłe. To też jakby w dotyku, zwłaszcza te, ten potencjalny jakiś tutaj foliowy V max V, czy tam jakie to są te karty, to one są strasznie takie lekkie i też takie wiotkie, więc zdecydowanie nie mają tego poweru, które miały, które mają normalnie te oryginalne karty. Także też już nawet mając je w ręku, możecie poczuć, że coś jest z nimi nie tak. No ale tak jak widzicie, no jeżeli są obrzępolone jakieś te brzegi, dostajecie jakieś V maxy bez elementów tych takich foliowych, no zdecydowanie podejrzana paczka.
Tak, to rzeczywiście są zamienniki dla młodych fanów Pokemonów.
<laughs>
Dobra, patrzcie na to. Charizard V-Star? Chyba nie.
O Jezu.
<laughs>
<laughs>
No jak widzicie z porównankiem z poprzedniego filmu, to jest zupełnie kartonik tragiczny.
Tak, to,
Niepodobny do oryginalnej karty podartej.
tak, to jest po prostu kartka papieru, którą właściwie bez jakiejkolwiek siły rozerwałaś.
Tak.
<laughs> Macie swoje Charizardy. <laughs>
No to dzięki, nie dajcie się nabrać na boostery za pięć złotych.
Mm.
Pa, pa!